Chciałbym się podzielić kilkoma refleksjami, może w uzupełnieniu informacji, którą przekazała pani marszałek dotyczącą informacji dotyczącą incydentu z udziałem pana marszałka Czarzastego. Panie marszałku,
Ale jeśli państwo będziecie ciszej, to będzie słychać.
panie marszałku, nie chcę podgrzewać emocji, ale to, co pan zrobił wczoraj, było bardzo niedobre.
Panie, panie, panie ministrze, proszę.
Bardzo niedobre. Podgrzaliście tu atmosferę, przekazując nieprawdziwą informację, a funkcjonariusz, przepraszam, proszę państwa, spokojnie wysłuchajcie tego, co chcę powiedzieć. E, a funkcjonariusz, e, który wykonywał swoje obowiązki służbowe przed Sejmem, jest w szpitalu w tej chwili, ma uszkodzone prawe kolano, rzepkę i wiązadła. Na wiele, wiele tygodni będzie wyłączony ze służby. Będziemy wyjaśniali ten incydent, bo to są rzeczy niedopuszczalne. Władza, szanowni państwo, musi zachować i przedstawiciele tej władzy zachować się zgodnie z pewnymi procedurami i okazywać szacunek funkcjonariuszom państwa polskiego, jakimi są policjanci, którzy wykonują tu swoje obowiązki służbowe w imieniu państwa polskiego. Proszę państwa, nie chcę podgrzewać atmosfery, bo mamy bardzo gorącą atmosferę od wielu tygodni w kraju. Chcę państwu jasno powiedzieć. Tu przed chwilą pan poseł Budka zapowiedział wniosek o dymisję, o wotum nieufności dla premiera Jarosława Kaczyńskiego. Ten wniosek z uwagi na działania policji. Ten wniosek jest źle skierowany. To ja od samego początku, jako minister spraw wewnętrznych, w pełni codziennie sprawuję realny nadzór nad formacjami mi podległymi, w tym nad polską policją. To ja mogę być rozliczany i będę rozliczony przez, przez Wysoką Izbę, bo jak każdy minister jestem gotów poddać się procedurą demokratycznym.
Proszę, panie ministrze, przepraszam, panie ministrze, bardzo proszę, panie ministrze, na sekundę.
Proszę państwa,
Proszę państwa, przed chwileczką był wniosek formalny o od...
nie uda się państwu wyprowadzić z równowagi mnie.
panie, panie ministrze, bardzo przepraszam, na sekundę. Przed chwileczką był wniosek formalny o odroczenie posiedzenia do czasu, aż przyjdzie pan minister Kamiński. Pan minister Kamiński był, jak się okazuje, więc proszę pozwolić panu ministrowi dokończyć swoją informację.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że powiem parę słów.
I proszę nie przeszkadzać.
Mam nadzieję, że moim celem nie jest podgrzewanie atmosfery ani na tej sali, ani w kraju. Jako minister spraw wewnętrznych mam swoje obowiązki państwowe, które wykonuję. Jeśli oceniacie, że źle je wykonuję, Macie prawo złożyć wotum nieufności wobec mnie, ale to ja, jeszcze raz chcę podkreślić, od momentu dużego wybuchu społecznego, jaki nastąpił po dwudziestego drugiego października, czyli po orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego, na bieżąco nadzoruję działania podległych mi służb, w tym policji. I ja ponoszę pełną odpowiedzialność każdego typu, w tym polityczną, co oczywiste, za działania policji. Uważam, że były to działania podjęte w głębokim interesie państwowym i w interesie wszystkich obywateli. To, że policja jest dziś atakowana zarówno z lewej strony, przez was, yy, przez was, świadczy o jej bezstronności. Policja nie jest, nie będzie i nigdy żadną partyjną bojówką, jakbyście chcieli to powiedzieć. Postawiłem polskiej policji w sytuacji dużego, przyznaję, dużego konfliktu społecznego proste zadania do egzekwowania. Po pierwsze, zabezpieczyć stabilność państwa, uniemożliwić destabilizację państwa, a tym samym, a tym samym, wyjaśnię to, proszę, proszę mi nie przeszkadzać.
Panie pośle, panie pośle,
Czy pan chce usłyszeć moją informację jako ministra?
nie ma pan głosu, panie pośle, w tej chwili.
Bardzo pana proszę o zachowanie spokoju. Będziecie mieli głos, będziecie komentować moje słowa i działania służb mi podległych. Więc pierwszym celem podstawowym w sytuacji pandemicznej, kiedy mamy do czynienia z ogromnymi społecznymi protestami, jest zabezpieczenie w sposób korzenny bezpieczeństwa państwa, tym samym swobody funkcjonowania wszystkich instytucji publicznych. Dlatego tu wczoraj była policja, żeby tę swobodę państwu wszystkim zabezpieczyć. Żeby nikt nie, dar, nie wdarł się na salę sejmową, żeby nie było tutaj przepychanek, walk i bujek. Żebyśmy mogli swobodnie jako parlamentarzyści wszystkich ugrupowań wyrażać swoje poglądy. To był cel policji. Dlatego tu stała i dziś też tutaj stoi, bo takie były zapowiedzi organizatorów. Zablokować Sejm, uniemożliwić nam pracę, nam jako parlamentarzystom, wam jako parlamentarzystom. <clears throat> Szanowni Państwo, drugim celem, jaki postawiłem policji, w związku z tym, że emocje społeczne były ogromne, było niedopuszczenie do fizycznej agresji między poszczególnymi grupami demonstrantów. Często mieliśmy do czynienia, tak, mieliśmy do czynienia z grupami zorganizowanymi pseudokibiców. Często mieliśmy do czynienia ze zorganizowanymi grupami szkolonymi do walk ulicznych, y, związanymi ze skrajnie lewicowymi środowiskami.
Szanowni Państwo, tak, przedstawię w odpowiednim momencie też precyzyjną informację co do szkoleń dotyczących walk ulicznych. Proszę Państwa, niezależnie od tego, jakie poglądy były głoszone na ulicy, policja zawsze stosowała te same zasady. Niezależnie od haseł, działania policji miały być i były stanowcze tam, gdzie trzeba działać stanowczo i zdecydowane, punktowo, tam, gdzie trzeba było działać zdecydowanie. Tam, gdzie mogła polać się krew niewinnych ludzi, którzy wyszli na ulicę demonstrować swoje poglądy, mają do tego prawo. Ale są ograniczenia pandemiczne. W całej Europie Zachodniej dochodzi do różnego typu gwałtownych sytuacji ulicznych. Spójrzcie, co się dzieje w Niemczech, we Francji, w Hiszpanii, we Włoszech. Tak, tylko tam oczywiście głównym, głównym tematem są sprawy związane z pandemią, z rygorami, z zaostrzeniem tych rygorów. W Polsce doszedł nowy temat, temat aborcji. Ważny temat, który dzieli społeczeństwo, który dzieli społeczeństwo, przepraszam, który dzieli społeczeństwo. Szanowni Państwo, chcę powiedzieć jasno, rozumiem protestujących. Nie akceptuję jako polityk, jako człowiek formy tych protestów, ale rozumiem, że wielu ludzi uznało, że musi zaprotestować i wyrazić swoje poglądy w tej sprawie. Szanuję to, nie akceptując całkowicie formy. Ale oprócz wielu młodych ludzi, którzy było na ulicach w tej sprawie, mieliśmy grupy skrajne, grupy, które wzywają wprost do obalania konstytucyjnych organów. W Polsce tylko w jeden sposób można zmienić władzę. Tylko demokratyczne wybory o tym decydują. Jeden z elementów tych demokratycznych wyborów mieliśmy kilka miesięcy temu. Wybieraliśmy prezydenta masowo, przy najwyższej frekwencji niemalże w historii polskich demokratycznych wyborów. Uszanujmy to wszyscy. Uszanujmy to wszyscy. Nie będzie w Polsce żadnej rewolucji. Nie dopuścimy do tego. Rewolucji rozumianej nie w sensie politycznym i ideowym, bo na pewne rzeczy nie mamy wpływu, ale rewolucji dokonanej, czyli siłą, użycia siły wobec konstytucyjnych organów państwa polskiego. Będą funkcjonowały swobodnie Sejm, Senat, rząd i prezydent. Ale chcę Państwu powiedzieć więcej. Każda instytucja publiczna, jeżeli tłum ruszyłby na ratusz warszawski, będzie chroniony i będzie broniony, bo jest to instytucja publiczna, a prezydent Warszawy został wybrany w demokratycznych wyborach i polska policja tego dopilnuje.
Szanowni Państwo, proszę wysłuchać, proszę zapanować nad swoimi emocjami. Nad tym stara się zapanować polska policja. W imię interesu wszystkich obywateli, niezależnie od ich poglądów politycznych. W trakcie tych gwałtownych wystąpień, z którymi mieliśmy do czynienia, gdzie policja ochraniała również, ochraniała również protestujących, mimo fatalnej, nieakceptowalnej formy tych protestów, przed bandytami, którzy mogli spowodować, że krew niewinnych ludzi będzie się przelewana na polskich ulicach. Tak, policja to uniemożliwiła, w tym funkcjonariusze po cywilnemu, którzy zawsze są, którzy mają obowiązek pilnować, żeby ci agresorzy, pojedyncze osoby, które są w tłumie i które myślą, że są anonimowe i bezkarne, nie przyczyniły się do tragedii. Było tak i jedenastego listopada, i wczoraj, i na każdym większym zgromadzeniu, w czasach, kiedy rządziła Platforma też. To jest standard i to jest legalna działalność. Szanowni Państwo, teraz chcę nawiązać do sprawy kościołów. Szanowni, proszę zachować emocje na wodzy. Teraz chcę nawiązać do sprawy kościołów. Doszło do rzeczy bezprecedensowej. W dwunastu wypadkach zakłócono fizyczną agresją i wejściem msze święte. Dla wielu Polaków kościoły i msze to rzeczy niebywale ważne. Państwo polskie, państwo polskie musi zagwarantować konstytucyjną swobodę do wyznawania yy, religii. I chcę Państwu powiedzieć, tym razem agresją padają polskie kościoły katolickie. Ale gdyby tak się złożyło, że jakaś grupa agresorów niszczyłaby cerkwie prawosławne czy żydowskie synagogi, z taką samą stanowczością będziemy egzekwowali prawo tych obywateli do swobodnego wyznawania swojej wiary i do nieobrażania ich uczuć religijnych. Proszę uspokoić swoje emocje, panie pośle. Pan bardzo dużo, bardzo dużo tych emocji podnosi. Chcę do państwa zaapelować, do was parlamentarzystów. Tu jest wasze miejsce pracy. Nie na ulicy. Nie. Organizujcie swoich pseudointerwencji poselskich. Wy tam idziecie zwiększyć bezpieczeństwo agresorów, żeby czuli wasz polityczny parasol.
Szanowni Państwo, mówicie, że policja wczoraj działała brutalnie. Na czym polegała ta brutalność, chcę powiedzieć? Na tym, że legitymowano osoby, które biorą udział w nielegalnym zgromadzeniu i dopuszczają się wykroczeń? Tak, dopuszczają się wykroczeń, dopuszczają się wykroczeń i z tego tytułu ponoszą konsekwencje.
Proszę państwa, czy wy się słyszycie nawzajem?
Konsekwencje w postaci wręczenia mandatu. Wasze pseudointerwencje wnoszą tylko chaos i powodują, to wy. Widziałem wiele filmów zamieszczanych w internecie. Widziałem jedną z posłanek Platformy Obywatelskiej, która ośmielała się mówić do funkcjonariusza K i na ty, prawda? Co ty robisz, prawda? Masz zrobić to czy tamto. To wy prowokujecie, wy obrażacie godność polskich funkcjonariuszy, polskiej policji. Do swoich małych gierek politycznych wprowadzacie element ataku na innych funkcjonariuszy publicznych, jakim są policjanci, którzy dobrze wykonują swoją pracę dla całego społeczeństwa, którzy są na pierwszej linii, którzy narażają się również na e, zarazę, prawda, na pandemię. Osiem tysięcy polskich policjantów jest albo chorych, albo jest w kwarantannie. Prawie dziesięć procent polskiej policji i wykazują się niezwykle wysokim morale i poczuciem służby dla wszystkich obywateli. W sprawie, w sprawie tutaj pan poseł Nitras wywołuje mnie do odpowiedzi waszej nagonki, że waszej nagonki, że chronione są prywatne posesje ważnych polityków Prawa i Sprawiedliwości. Odpowiadam wam tak. Jeżeli trzydzieści tysięcy ludzi będzie szło pod wasz dom, wykrzykując nienawistne hasła, mir domowy i bezpieczeństwo każdego będzie, będzie chronione, niezależnie od tego, z jakiej jest partii. Ja państwu powiem, że w czasie jedenastego listopada w internecie pojawiły się głosy, że pójdziemy pod dom Trzaskowskiego. Komenda Stołeczna nawiązała kontakt z prezydentem i była tam ochrona policji na wszelki wypadek. I każdego z was polska policja będzie broniła, jeśli wam będzie groziła fizyczna agresja, niezależnie od waszych poglądów politycznych, bo takie są obowiązki, bo takie są obowiązki państwa i policji.
Dziękuję, panie ministrze.
Szanowni Państwo,
Panie ministrze, czy to... Czy...
chcę jasno powiedzieć, że wprowadzanie tak wielkich emocji jest nieodpowiedzialne. Każdy polski polityk wie, że są problemy, które bulwersują duże grupy społeczne, ale mamy czas pandemii. Mamy czas, gdzie ostatnie doby pokazują, że sześćset osób dziennie umiera.
Jest rzeczą oczywistą, że zgromadzenia publiczne, brak zasady dystansu społecznego niewątpliwie się do tego przyczynia. I z tego tytułu policja podejmuje kroki porządkowe, często spotykając się z agresją ze strony osób legitymowanych. Często funkcjonariusze są obrażani, atakowani fizycznie, bo niektórzy z nich mają fałszywe poczucie bezkarności i właśnie tego parasola politycznego, jaki dajecie im swoimi nieodpowiedzialnymi działaniami. Pozwólcie działać spokojnie polskiej policji, tam gdzie nie ma agresji fizycznej wobec innych. Jeżeli ktoś decyduje się dopuszczać wykroczeń, łamać przepisy sanitarne, ponosi konsekwencje w postaci mandatu. Nie ma agresji, nie ma tłumowego tłumienia jakichkolwiek protestów politycznych z uwagi na ich charakter. Obowiązują ogólne, dotyczące wszystkich, niezależnie od tego, jakie poglądy są głoszone w trakcie zgromadzeń, obostrzenia wynikające z epidemii. To jest oczywiste. W wielu krajach Unii Europejskiej jest godzina policyjna, szanowni państwo. Jest zakaz zgromadzeń jakichkolwiek. Jest możliwość wychodzenia z domu tylko do pracy. Przestańcie manipulować emocjami młodych ludzi. Oni mają swoje poglądy, ja te poglądy szanuję, ale forma tych protestów, to, że się gromadzą, że narażają siebie, swoich najbliższych, swoich sąsiadów, swoich kolegów, jest nieakceptowalna państwowo. Więc w imię odpowiedzialności akceptuję do was, ostudźcie te nastroje społeczne. Będzie czas na dyskusję polityczną i na szukanie politycznych rozwiązań, nie policyjnych rozwiązań, politycznych rozwiązań wszystkich ważnych problemów, które nurtują naszych wyborców.
Dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.